Opowiadanie o wieży Babel. W Księdze Rodzaju mam opowieść o wieży Babel. I ta opowieść o wieży Babel, często ona była do tego stopnia dosłownie rozumiana, że jeszcze w XX wieku ludzie wybierali się z Europy na Bliski Wschód szukać wieży Babel. Tak jak wcześniej wybierali się na wschód szukać Edenu. Gdzie jest ten raj? Rozumieli te teksty dosłownie. Jest powiedziane w Biblii, że raj był na wschodzie. No to ludzie z Europy, z różnych jakichś organizacji naukowych w XIX-XX wieku zbierali środki i wybierali się na Bliski Wschód z lupą, szukali, gdzie jest ten Eden. Tak samo z tą wieżą Babel. Tymczasem jak właśnie wejdziemy w znaczenie tego tekstu, to jest 11 rozdział Księgi Rodzaju, okazuje się, że to jest pewien tekst symboliczny, który tak naprawdę opisuje doświadczenie Żydów, którzy trafili do niewoli babilońskiej w VI wieku i do potężnego miasta Babilon. To było największe miasto tamtego świata, miasto cudów naprawdę, wiszące ogrody Semiramidy, potężne niezwykłe budowle i Żydzi z prowincjonalnej Judei, czyli z małej takiej, prawda, można powiedzieć, miejscowości, trafiają do stolicy tamtego świata. Im szczęki poopadały, jak zobaczyli to miasto, a najbardziej szczęka im opadła, jak zobaczyli na środku tego miasta prawie 100-metrowy ziggurat, czyli wieżę schodkową ziggurat Etemenanki. Widząc właśnie taką potężną wieżę, im się wydawało, że to niemożliwe, żeby ludzie coś takiego stworzyli. Żydzi w swojej Judei, w tej prowincji, oni mieli najwyżej doświadczenie z budynkiem, który miał kilka metrów. My dzisiaj, jak staniemy pod wieżowcem, to tak robi na nas wrażenie taki drapacz chmur, nie? Porównajmy sobie ze starożytnymi ludźmi, którzy żyją gdzieś tam w niewielkich, prymitywnych dosyć miasteczkach i osadach i oni trafiają nagle do potężnego miasta z potężną kulturą, wiedzą, astronomią, medycyną, architekturą i tak dalej. I nagle właśnie widzą taką 100-metrową wieżę. Dla nich to było jakieś w ogóle niemożliwe. No i wtedy urodziło się opowiadanie, że to świat zbudował taką wieżę Babel, żeby sięgnąć samego nieba, no bo dla nich taka wysoka wieża to praktycznie sięgała nieba. No więc mamy opowiadanie, które, tak jak mówię, przez setki, setki lat było interpretowane dosłownie i ludzie szukali, jeździli na Bliski Wschód szukać wieży Babel, a się okazuje, że to opowiadanie to jest pewna reminiscencja, efekt spotkania z kulturą Babilonu, zobaczenia tego zigguratu Etemenanki, no i przemodelowania, przerobienia tego doświadczenia na jakieś mityczne opowiadanie, bo wieża Babel to jest opowiadanie takie mityczne.